Siemanko, z tej strony Idealny AAA. W dzisiejszym odcinku no, zagramy sobie na tego.
To czyste.
Multihead. Właśnie weszłam na serwer.
Na B jest jeden uważaj.
Zabijecie mnie za to, ale sorry. Tego. Cię nagrywałem na murzyny. Dobrze, zabili mnie.
Kurwa.
Nagrywałem na murzyny. I wiem, ja jeszcze jedna rundka. Spoko, spoko. No nie było spoko. Chwila minęła, chwila nawet nie minęła. Już włączył mi się CS, że skończono nagrywanie. Już na CS-a włączyłem znowu Bandicama. No i nagrywam teraz. Aha, i właśnie tam pozdrawiałem wszystkich. No i jeszcze mówiłem, że cała prawda o mnie będzie w pierwszym odcinku drugiego sezonu, nie?
Uważaj,
Czyli zaraz. Ktoś może się pomyśleć, dlaczego zaraz? Dlatego, że teraz tak będzie. Ten, bo się rozpędziłem, nie?
Dawaj B, B czyste, B czyste.
Tam wszystko już zdobyłem, diaksy z diaksy, nie, ale ich nie jeszcze nie wziąłem. No.
Plecy jednego.
No i właśnie za szybko zabrnąłem. Już tam mam domek, wszystko fajnie, diaksy znalezione.
Trup jest.
No wszystkiego nie mam zrobionego, ale to ile by to było odcinków? 5? 5, nie? Ale coś mało osób gra. Gra!
Wychodzi trupa.
Lol.
No i Boże,
6, 7, 13 osób gra. No i jeszcze 2 i te. To 15 osób. Mało, mało. Właśnie nie wiem, czy na tym. Na murzyny nie grali więcej. Aha, zaraz właśnie po tym odcinku będę nagrywał Minecrafta drugi sezon, bo mnie brat prosił. Aha, brat się nie odmawia, nie? Tak się przynajmniej mówi. Jeśli mnie nie będziecie słyszeli, piszcie. Bo jak teraz sobie oglądam moje filmy, to ten też siebie za bardzo nie słyszę. Może zaraz. Nie. Ach, się nie weź się posuń.
Fajnie.
Nie no, za WP mnie weźli. Nie było szans. Dobrze. Więc jak mówiłem, rozpędziłem się. Miałem mówić na teraz to się ma. Właśnie w tamtym odcinku, nie wiem, czułem się bardzo dziwnie. Później pod koniec odcinka brzuch mnie zaczął boleć.
W szkole byłem.
1B.
Kolegi nie było.
Dwóch.
Ale drugi i trzeci był. Spoksik, spoksik. Mieliśmy dzisiaj do pierwszej, bo odwołali jedną lekcję. Graliśmy sobie w ping-ponga, fajnie było. Dopóki nie przyszedł ktoś inny z naszej ale klasy i nas nie zaczął denerwować. Do tej pory wszystko było spoczko. Pisałem spokojnie sprawdzian z Polaja.
Długa.
No i zajebiście było. Dało się przeżyć, no. The Walls może dzisiaj będę nagrywać dwie części, ale... Aaaa! Dobrze, strzelam w kulki. Patrzcie. Teraz strzelam w kulki. Posłuchajcie. Nie opłaciło mi się to. Ile razy już dedłem? 4. Spoksik. Nie wiem, pójdziemy sobie na jakieś. Czekajcie, zombie pleum. Może być? Czekajcie. Jest, wbiłem. Okej. To do końca tego. Siemanko, już jestem z powrotem. Zapomniałem powiedzieć szybko, że... No wiecie. Tak skończyłem. Dobrze, teraz zrobię przerwę. Aż, wiecie, będę mógł grać jako zombie chyba. Dobrze, ale już jestem. Okej, okej. Szybko, szybko. Nie no, skąd oni mnie biorą? Tam gościu siedzi. Nie, to jest to kto? Nie. No nie ma tam kogo. To co ja robię? Mordeczko, denerwuję was. Nie wiem, to zlagowana multikan. Dedłem. Nie wiem, tam u nich chyba nie da rady tam pokonać. Dobrze, już jestem. Znowu zombikiem. Gardło mnie boli. No jeszcze nadal język też. Subcio, subcio, wszystko mnie boli, spoczko.
Wow. Fuck, boję się go tego. Nie, tu jest jeszcze gość. Niektórzy mi heada walą.
Oj, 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 zbugowałeś mnie, ej.
Bieda, już go złapał.
Zbugowałeś. Dobra.
Jaki bieda. Nie, no dajcie mi tam wejść. Nie! Nie! Patrzcie, jak go wali. Ciu, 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 ciu. Nie no, gościu. To ma być exclusive F. No i po mnie. Lol, jaki grubas. Dobrze. Może kończymy ten odcinek powoli. Tak.